Jedną z osób, która niewątpliwie jest ojcem czy matką chrzestną tego wydarzenia, jest kolega Marcin Pospieszalski, którego właśnie gościmy. I jest pytanie, jak to się stało, kiedy wpadliście na ten pomysł, jak zareagował na niego mistrz Urbaniak?
Przede wszystkim to nie jest nasz pomysł, tylko to jest właśnie pomysł Michała, który Michał kontynuuje od wielu lat. To jest Urbanator Days. Michał gromadzi młodych ludzi, którzy chcą grać jakąś muzykę, która porusza serca. <laughs> I od lat to trwa. Ja miałem przyjemność brać udział w tych warsztatach i koncercie, który się odbył w Gomunicach. To było chyba ze dwa lata temu, albo trzy. Już nie pamiętam, ten, ten czas bardzo szybko leci. I tam właśnie była ekipa młodych ludzi z Radomska na koncercie i okazało się, że ci ludzie mają taki zapał do grania i do tworzenia, że można z nich zrobić jakąś, jakąś całość. I po tych warsztatach, które prowadził Michał z zespołem, tam był też Wojciech Karolak i właśnie Frank Parker, który dzisiaj też bierze udział w koncercie. Ja stwierdziłem, że fajnie byłoby tych młodych ludzi dalej jakoś poprowadzić. Zaczęliśmy to kontynuować. Były spotkania i rezultat tych spotkań będzie do usłyszenia też za chwilę, kiedy młodzi ludzie na scenie zagrają parę tematów jazzowych, parę tematów muzycznych. Mam nadzieję, że, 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 że ten czas nie został stracony i że ci młodzi ludzie zarażeni pasją, zarażeni muzyką będą, będą dalej tworzyć i będą się rozwijać. Ja w ogóle myślę, że nasze działanie jest tylko takim początkiem czegoś, co ci młodzi ludzie sami powinni pociągnąć. Dlatego, że tutaj też nie ma czasu na taką formację dłuższą, to było jakieś wielogodzinne siedzenia, pracę jakąś taką, nie wiem, mrówczą. Ci ludzie muszą sami, sami już tą pracę wykonać, sami wykonać pracę nad swoim rozwojem. To, co my tu robimy, to jest taki rodzaj zaczynu, czy takiego, nie wiem, wrzucamy granat w to, w to miejsce i po prostu ci młodzi ludzie muszą sami eksplodować po prostu muzyką, eksplodować pomysłami. Widzę, że to już się dzieje. Kilko, kilkoro z nich, kilkoro z tych młodych ludzi wybrało drogę muzyczną. Ciekaw jestem, co będzie dalej. Jest wiele utalentowanych ludzi, są wspaniałe wokalistki, wspaniali instrumentaliści. Bardzo jestem sam ciekaw, jak się potoczą ich losy.
Mam nadzieję, że spotkamy się tutaj w tej kawiarni za rok czy za dwa i będziemy mogli kontynuować tą cudowną historię.
Mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że ta historia będzie trwała i że ci młodzi ludzie będą dalej szli przez życie z muzyką.